Hejka widzowie, ja jestem Nati, a w dzisiejszym filmie jesteśmy w Bus Simulator 18. Co prawda ta gra była 4 dni temu nagrywana, ale ona będzie na 10. Autobus Lion City Man. Otwórz przednie drzwi, zamknij drzwi przednie. Tutaj bilety można sprawdzać, może być pan na wózku i tak dalej. Dobra, kasę sobie dzisiaj włączyłem. A tu miałem włączone, to tutaj oświetlenie ogólne. Kasę mam włączoną. Jedziemy na główny dworzec autobusowy. Ja mam tylko o, taka mapa Japan, linia numer 3. Więc jedziemy, widzowie, jedziemy. Przed chwilą nagrywałem Horizon Chase Turbo, dobrze mi poszło. Dobrze, i zajeżdżam na platformę numer 6. Czekajcie. Sorry widzowie, ale coś tak jeszcze katar, nie wiem, czy coś pyli teraz, czy nie pyli, ale już drugi raz w tym roku mam taki właśnie katar. Co, wydałeś za dużo reszty? Okej. Na szczęście za to raczej nie ma minusów. Ja se troszeczkę podgłośnię grę, bo wtedy no lepiej troszkę słyszę odgłosy autobusu. Dobra. Muzyki nie, dialogi, czyli rozmowy pasażerów. No i sprawdzanie biletów. <clears throat> Mam nadzieję, że grę słyszycie. Dzisiaj mam dużo energii, bo się wyspałem. Coś dawno się, rzadko się zdarza, ale okej. Ta trasa trwa chyba 18 minut.
Ciekawe, czy... No to idź do lekarza, jak coś ci dolega. Ja też mam katar, no ale katar nie jest zaraźliwy. Chyba. <laughs> Wolę mieć tak, bo bardziej słyszę autobus. No i tak też lubię jechać. Miał być autobus Setra, ale ja tak... No, nie, że nie lubię. Lubię też, ale no czemuś mi jakoś tak nie odpowiada. Dobra, zdążyłem na zielonym. Więc fajnie, co się rzadko zdarza, bo no jest mały, mały ruch. Ciekawe, jaka w ogóle godzina jest w grze. Bo Bus Simulator 21 Next Stop to wszystko widać. A tutaj no niestety takich ugododnień nie ma. Nie wiem czemu. No dobra. O, nie, o, na żółtym, ale okej. Dobrze. Pan przechodzi. <clears throat> Tam też pan przechodzi na drugim przejściu, co się rzadko zdarza. <clears throat> Jadziemy prosto w lewo na główny dworzec autobusowy. Tutaj też pan przechodzi, ten sam. No to zobacz, czy się zmieścisz w stroju kąpielowym. Pewnie pasażerowie się nie spodziewali, że już zaraz na pierwszym przystanku będzie sprawdzanie biletu WC. Z rana jak mam dużo energii, to wszystko sprawdzam, haha. Linia numer 3, autobus Man Japan. Na tej trasie, nie wiem, czy wam to nagrywałem, no ale jak nie, no to dzisiaj wam ją pokażę. Fotoradar. Były dłuższe linie, ale wolałem troszkę krótszą, ażeby było fajnie. 7:42 u mnie dzisiaj. Dzisiaj jest sobota u mnie i już. Dobrze. No.
Sigwalden miasto żegna. Dobrze. Old Town, Port, Oakville i droga ekspresowa. Dobrze. No więcej was to nie było. Teraz ja. Bo bym stał i stałbym na tym lewoskręcie. Masakra. Od tamtej soboty mnie to tak już męczy. Ale nic nie poradzę. Może jakiś taki okres jest, że coś pyli i tak dalej. Czy na pewno coś pyli, ale musiałbym się dowiedzieć. Ui.
Gdzie ty tego kurczaka widzisz? Ja nic tu nie widzę. Jedź, jedź. Dobrze. Bo ja mam dzisiaj dużo czasu. Mi się nie śpieszy. O, po chodniku to może nie jedź, dobra? Dobra. No to trzeba było jechać rowerem. A nie mi tu teraz narzekasz. Nie dość, że cię wożę, nie musi się męczyć. To jeszcze, a może byłoby szybciej rowerem. No to wysiadaj, jak ci coś nie pasuje. Nie dość, że będę przed czasem, to jeszcze mi narzekają. Tu, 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 jechać, jechać, ja mam prawie 4 minuty. I jedziemy. Prace drogowe były na przeciwnej stronie. Jeszcze jeden dzień roboczy i ma wolne. Okej. Już.
Następny przystanek Promenada Astra. Dzięki za wypuszczenie. Spoko, mam czas. 7:50. Następny przystanek Plac Stokar. Nie, nie chcę zobaczyć zdjęcia twojego kota.
Plac Georg Reisel w lewo. Nie wiem, bo nie widziałem. Okej. Sprawdzanie biletów. A, okej. A, to ona idzie do głównego dworca autobusowego. On też, dobra. Okej. Aż ty.
A nie, czyli ta pani jedzie od głównego dworca autobusowego na ostatni przystanek. Ty. No, pana na wózku nie było. Linia numer 3 kończy kurs. Czyli jeden pasażer jechał od początku do końca trasy. Okej. No, dzisiaj mi nie śmiecą autobusu, to dobrze. O, mój pracownik. Iweko. Jedziemy do garażu autobusowego. Mam nadzieję, że była idealna głośność gry i tak dalej. Wolałem też gadać w razie czego, jakby jej nie było słychać w ogóle. Ale ja ją słyszę. Parkuj w prawo, ok? Tu mam garaż. Tutaj pani siedziała od początku do końca trasy. Linia numer 3. Trasa zakończona w garażu autobusowym. Satysfakcja dobrze, pasażer głośno słuchający muzykę upomniany.
5:58, ale zacząłem gdzieś przed o 7 parę minut. Więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz i hej widzowie!